Jak te gry Lego szybko lecą. Ostatnio było to Lego Movie, a teraz mamy Lego Jurassic World, które zbliża nas do bariery dziesiątej gry Lego. Ta została zrobiona na podstawie czterech filmów i to filmów, których nigdy nie miałem okazji obejrzeć i to jest nawet wstyd przyznać. Ale oprócz tego będziemy potrzebować pięćdziesięciu trofeum do zdobycia tego platynowego. Zanim przejdziemy do pierwszego z nich, to nie bądź faja, zostaw subika i lajka, a ja zabieram was teraz do prologu, za który odblokujemy trofeum. Witam w Parku Jurajskim. Podczas tego poziomu wjeżdża skrzynia z raptorami i naszym zadaniem będzie zapędzić je do specjalnego pomieszczenia. Dzięki zmysłowi tropicielskiemu Roberta mogłem wykopać jedne z brakujących klocków. Następnie dzięki jego giwerze mogłem zdobyć ich drugą część, co pozwoliło mi przepchnąć raptory. Jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem i straciliśmy kaszankę.
Nie!
Kaszana, nie! Przechodzimy do drugiej części poziomu, a ta przenosi nas na wykopaliska. Na nich wybudowałem to dziwne urządzenie i odkryliśmy pewne kości dinozaura. Od razu po tym przyleciał helikopterem jakiś dziad, a tym dziadem okazał się być John Hammond, który okazuje się być właścicielem tytułowego Jurajskiego Parku. Dolatując do jego wyspy, padnie nasz pierwszy pucharek. Coś zdołało przetrwać. Zdobądź tytuł wbrew wszystkiemu na dowolnym poziomie gry. Szczerze to ja nawet nie mam pojęcia, co to jest i kiedy to zrobiłem, ale biorę to. Oj, witamy w Parku Jurajskim. Ukończ poziom prolog. Zaczynamy przygodę z dinozaurami. Let's go! Coś zdołało przetrwać, wpadło za zebranie określonej liczby monet na danym poziomie. W trakcie poziomu zebrałem cały pasek monet, przez co dostałem tytuł wbrew wszystkiemu. Dolecieliśmy na wyspę, gdzie zobaczyliśmy po raz pierwszy raz żywego dinozaura.
Ja pierdolę, jakie bydle!
To prowadzi nas do kolejnego poziomu, gdzie mamy zobaczyć, jak będą karmione raptory. Więc specjalnie dla nich naszykowałem im tę krówkę. Po nakarmieniu raptorów przechodzimy do kolejnego etapu, gdzie jeden z dinozaurów jest chory. Teraz będziemy mogli odblokować trofeum Guanozaur, bo żeby dowiedzieć się, co dolega naszemu pacjentowi, Eli musi wskoczyć w gówno. Co? Każda gra Lego coraz bardziej mnie zaskakuje. Guanozaur. Przegrzeb podchody. Pyszna trofka jak w Płocku. Za wyleczenie naszego pierwszego pacjenta odblokujemy trofeum Pomocna Dłoń. Do jego uzdrowienia potrzebujemy trzech przedmiotów. Tutaj akurat są to lody, marchewka oraz jabłko. O, pomocna dłoń. Uratowany gagatek. Ciekawe, czy teraz będę mógł nim sterować. Oho, to łączył do mnie.
A dzięki naszemu Triceratoposowi rozbiłem ścianę i zdobyłem bursztynowy klocek. Przy okazji tej rozbitej ściany mogłem też ukończyć poziom. Bingo! Dinusiowe D N A. Zbierz bursztynowy klocek. A, no faktycznie zebrałem taki pod koniec. Cisza przed burzą. Witamy w Parku Jurajskim. No, z tym klocem nadal mnie to szokuje. Kolejny poziom rozpoczyna się od dość nieciekawej sytuacji, bo cały park traci zasilanie i coś zaczyna się trząść. Nie wygląda to dobrze. Podczas tego poziomu będziemy musieli uratować Timiego oraz Lex, bo taranuje ich T-Rex, a żeby odwrócić jego uwagę, budujemy mu kosteczkę. Kosteczka na wszystkich zadziała. Teraz wyciągamy Lex, a przy próbie wyciągnięcia Timiego, T-Rex miał na niego zupełnie inny pomysł. O nie, biedny Timmy. A, i teraz musimy ściągnąć Tima z drzewa. Po krótkiej wspinaczce się do niego dostajemy. Potem mamy szybki zjazd z drzewa i z resztek samochodu budujemy drugi samochodzik. Samo się zrobiło. W międzyczasie dociera ekipa ratunkowa, ale ta chyba akurat będzie sama potrzebować pomocy. To chyba dobra pora na ucieczkę. Po jakże emocjonującej ucieczce dostajemy następny pucharek. Obiekty w lusterku. Kolejne trofeum. Następny poziom rozpoczynamy od ucieczki przed Galimimami. Po ucieczce przenosimy się do Eli, która ma za zadanie ponownie włączyć zasilanie. Po odpaleniu świateł musimy stąd szybko zmykać, bo robi się niebezpiecznie. Nie strasz mnie, Boże. Uciekając na powierzchnię wraz z Robertem musimy przejść ostatnią prostą. Tylko ta potrafiła wzbudzić strach. Ło! Kurwa, grylego się wystraszyłem. Kończąc poziom, niestety Robert już nie miał tyle szczęścia. Polują na nas. No, <laughs> jeszcze tak nie było, żebym się grylego wystraszył. Następny poziom przenosi nas do głównego budynku, gdzie szczęśliwie zajadamy się jedzeniem. A tu niespodzianka. Oprócz tej niespodzianki jest jeszcze jedna, bo raptory nauczyły się otwierać drzwi. Przechodząc przez kuchnię, jednego z nich zamykamy w lodówce, a drugiego walimy w paprykę z patelni. Używając skomplikowanego systemu hakerskiego blokujemy drzwi, ale jak się nie dostaną drzwiami, to przyjdą oknem. Strasznie uparte są te raptory, wiecie? Uciekamy do kolejnego pomieszczenia, a tutaj, kiedy mamy być bliscy pożarcia, pojawia się on. O, T-Rex mi pomógł. Friendly Fire włączony. <laughs> Kiedy T-Rex jest zajęty raptorami, my możemy dać dyla i udać się do helikoptera, który zabierze nas z tej przeklętej wyspy. Nie wspieram tej inicjatywy. Fajne to Lego. Myślałem, że w sumie jakoś mniej będzie mi się podobać. Następnie, zamiast przejść do drugiej części, postanowiłem pozwiedzać trochę mapę. Trafiłem do laboratorium, gdzie odblokowałem trofeum Od tak robisz nowego dinozaura, bo naklikałem jakieś losowe opcje i samo się zrobiło.
O, następny pucharek. Najlepsze są takie, kiedy nie wiesz, kiedy wpadną. Czy zrobiłem coś innego jeszcze na pierwszej wyspie? Nie. Dlatego przechodzimy do następnej, gdzie czeka na mnie kolejne pięć pucharków za ukończone poziomy. Rozpoczynając od poziomu Isla Sorna, za którego skończenie odblokujemy trofeum, tak to się wszystko zaczyna. Podczas tego poziomu spotykamy ponownie Hammonda, który wysyła ekipę badawczą na drugą wyspę, gdzie również hodowane są dinozaury. Więc rozpoczynamy poziom od naszykowania samochodów. Te trzeba było pomalować, naprawić i wstawić sprawne opony. Dokładamy również dach do jednego z samochodów i naszykowani udajemy się na wyspę. Na wyspie po zrobieniu kilku zdjęć znajdujemy Sarę, która postanowiła zrobić selfie z dinozaurem. Co ty robisz, głupia babo? Walczymy z jego mamuśką, strzelając jej Sweetfocie. A te finalnie uciekają i kończy się poziom. Tak się to wszystko zaczyna. Na wyspę dotarł również InGen, który planuje się wzbogacić, przenosząc dinozaury do zoo w San Diego. Tak więc podczas tego poziomu będziemy tłuc się z ludźmi InGenu i uwalniać dinozaury. W dalszej części poziomu mieliśmy w naszej przyczepie młodego Tyrannosaurusa, ale jego rodzince nie do końca się to spodobało. O, o. I po co to wszystko było? Mimo wszystko, po krótkiej akcji ratunkowej, kończymy ten poziom. Mamusia bardzo się gniewa. No, była ostro wkurwiona. Przechodzimy do następnego poziomu, który rozpoczynamy od porannego biegania. Poranne cardio. Tylko jest noc, ale to mało ważne. Uciekając przed mamuśką Tyrannosaurusa, dobiegamy do wysokiej trawy, w której czają się tacy zawodnicy. Mam złe przeczucia. Przechodząc przez wysoką trawę, ratujemy możliwych do uratowania ludzi i dostajemy na twarz jumpscary. Nie no, znowu. <laughs> Nienawidzę, jak coś na mnie skacze. Przechodzimy dalej w wysokie trawy, ratujemy ostatniego ludzika i kończymy poziom. Nie wchodźcie w wysoką trawę. No trochę za późno na takie ostrzeżenia, kolego. W kolejnym poziomie nie dzieje się o wiele więcej, bo nadal uciekamy, ale tym razem do miejsca, gdzie będzie czekał na nas helikopter. Kiedy dotarłem do helikoptera, towarzystwo z InGenu postanowiło uwięzić Tyrannosaurusa. O nie, ten InGen to zaraz źle skończy. Na kolejnym poziomie docieramy do San Diego, gdzie miał być uchylony przedsmak powstającego jurajskiego zoo. Ale ten jak zwykle nie poszedł po ich myśli i została uwolniona mamuśka Tyrannosaurusa. Żeby odciągnąć mamuśkę od niszczenia całego miasta, porwaliśmy młodego i on został wywieziony do miejsca, skąd przybył. A człowiek, który chciał się obrzydliwie wzbogacić, dostał to, na co zasłużył. No i dobrze ci tak. Właśnie tak kończą łasi na kasę. Idźcie za wrzaskami. Elegancko, drugi film ukończony.
Kolejny film rozpocznie nam trofeum poza rejestrem InGenu. Za ukończenie poziomu lądowisko. Podczas niego Alan Grant został podstępem zabrany na wyspę Sorna, żeby pomóc w poszukiwaniu zaginionego chłopca. Początek poziomu rozpoczyna drżąca papę żona Pauliego i naszym zadaniem będzie ją uciszyć. Tylko nie tak, tylko nie tak. Po tym, jak już nam się udało to zrobić, wracamy do samolotu. Po próbie odlotu z wyspy, samolot zalicza wypadek i zostajemy uwięzieni na wyspie. Znowu. Poziom kończy się ucieczką przed tym wielkim dinozaurem, który chciał zeżreć moje dupsko. A po krótkiej ucieczce ten blokuje się w gałęziach. Poza rejestrem InGenu. Trzeci film rozpoczęty. Kolejny poziom to walka dinozaurów, a my musimy przejść obok nich. Na jego końcu znajdujemy dowód, że dzieciak, którego szukamy, nadal żyje. Niech nikt nie drgnie. Dużo się tutaj nie działo w sumie, ale no trofka jest. Podczas następnego poziomu docieramy do placówki InGenu, w nim znajdujemy komposów i za pokonanie pięćdziesięciu z nich odblokujemy kolejny pucharek. Powód, by bać się człowieka. Pierwszy raz ten dinozaur będzie bał się człowieka. Po krótkiej walce z komposami znowu musimy uciekać, tylko tym razem przed raptorami. I tak kończy się znowu poziom. To tak się robi dinozaury. Kolejny pucharek. Podczas kolejnego poziomu znalazłem tego zaginionego dzieciaka, a ten potrafi użyć kamuflażu. Za przejście obok dinozaura w kamuflażu mamy następny pucharek. Oprócz tego zaprowadzamy dzieciaka do jego rodziców i mamy prawie happy end. Ale sobie tu siunka, ziomek. Rodzina w komplecie. Misja wykonana. Eric Kirby dostarczony. W finałowym poziomie stoczymy walkę ze Spinosaurusem. Wysadzamy beczki obok niego, zadając mu obrażenia i tak naprawdę to tyle, bo zostajemy uratowani przez wojsko i kończymy już trzecią część. Powrót do domu. Szybko jakoś poszedł ten trzeci film. Czas yy, na czwarty. Przechodzimy do czwartego, już ostatniego filmu, w którym docieramy do Jurassic World. Tutaj rozpoczynamy poziom od tresury raptorów, a następnie jeden z najnowszych gatunków, Indominus Rex, ucieka i rozpoczyna polowanie. Park otwarty. No, zaraz będzie chyba zamknięty, tak coś czuję. W kolejnym poziomie znowu spotykamy się z białą wersją Rexa i kiedy skończymy przed nim uciekać, wystawimy naszego zawodnika. Następnie walczymy z nim cztery razy i znowu uciekamy. Takie odnoszę wrażenie, że w tej części to my tylko uciekamy. Kolejne dwa poziomy polegają dokładnie na tym samym, więc dostałem za nie takie pucharki i przejdźmy po prostu do tego finałowego. W finałowym poziomie walkę rozpoczynamy od zbudowania działka, dzięki któremu możemy go ogłuszyć i korzystając z raptorów możemy wbić w niego zębiska. Następnie przeprowadzony został T-Rex i rozpoczynamy prawdziwą walkę. Doprowadzamy go aż tutaj i ten został pożarty. Na wielkiego kozaka znajdzie się większy kozak.
Potrzebujemy więcej zębów. Superancko. Mamy historię ukończoną, więc rozpoczynamy czyszczenie mapy. No i nareszcie fabułka została skończona, to rozpoczynamy nasz Lego Grind, w którym będziemy musieli zrobić fotki, zebrać czerwone klocki, ukończyć wyścigi i tak dalej. Następne trofeum, które udało mi się odblokować, było Łowcy Stadni. Dostałem je za przypadkowe wybranie dwóch raptorów jako postaci w grze swobodnej. Łowca Stadni. O, to są właśnie te pucharki, które zdobywa się przypadkiem. I kolejne trofeum podobne do poprzedniego odblokowałem za wybranie dwóch Johnów Hammondów. No hej, John. To akurat przeczytałem, jak sprawdzałem poprzednie. Na mapie w losowych miejscach są takie wielkie niebieskie wybiegi dinozaurów. A kiedy użyjemy go do przywołania własnego dinozaura, to mamy jeszcze jeden pucharek. Wow, to jest to bydle, co na początku gry widziałem. Chcemy mocnych wrażeń, kolejne trofeum. Do trofeum spuścizna Johna Hammonda musimy wrócić do poziomów fabularnych. W nich mamy do zebrania bursztynowe klocki, a za zebranie ich dostajemy różne dinozaury do gry. A te były mi potrzebne do zagadek na każdej z czterech części filmu. Dobra, trochę trwało zbieranie tych klocków, ale mamy to. Właśnie dzięki jednemu z dinozaurów mogłem stworzyć własnego dinozaura z cechą tego innego, a ten potrafił niszczyć te staki klocków. Dzięki czemu znalazłem jeden z czerwonych klocków na przyciąganie. Musiałem go jeszcze tylko wykupić w laboratorium, co dało mi kolejne trofeum. Aha, czyli pewnie jeszcze trzeba to odpalić. Dodatki, przyciąganie monet. Tak, to przyciągnie miliony, dobra. Zostańmy jeszcze na chwilę przy czerwonych klockach, bo standardowo kupiłem mnożniki monet, dzięki którym odblokowałem trofeum miliony monet. Miliony monet, a nawet sześćdziesiąt pięć milionów monet. Pamiętacie, jak na początku gry musiałem wyleczyć dinozaura w poziomie fabularnym? To w grze swobodnej również musimy to zrobić. Nie ma ich tutaj dużo, bo tylko dziesięć sztuk, ale nadal trzeba to zrobić. Okej, uratowany ostatni dinozaur. Igilancko. Na mapie mamy również wiele wyścigów, którymi zajmowałem się od razu, kiedy tylko jakiś zobaczyłem. I za ukończenie wszystkich mamy kolejne trofeum. Byle szybciej. A, szybciej to ja bym mógł filmy montować, bo utonę w nich niedługo. Następnie ocaliłem wszystkich pracowników, którzy byli w opałach. Dobra, w sumie to praktycznie samo się zrobiło. Zwiedzając dalej dinozaurową krainę, zebrałem też wszystkie czerwone klocki. Wszystkie boosty odblokowane. Chociaż i tak większość przydatnych mam już wykupione, więc... Kolejnym osiągnięciem było obserwacja i dokumentacja za zrobienie wszystkich możliwych zdjęć. Superancko, mamy kolejne. A jak już jesteśmy przy ostatnim zdjęciu, to tutaj został porażony prądem Timmy.
Jak porażę go jeszcze raz, to odblokujemy pucharek ludzki tost.
Przepraszam, Timmy, że znowu ci to robię, ale pucharek jest ważniejszy.
No i wróciłem do poziomów fabularnych, żeby zbierać wszystkie mini zestawy. A za zebranie wszystkich podczas jednego z poziomów odblokujemy trofeum. Straciliśmy robotę.
Straciliśmy robotę. O nie, zakazane słowo. Praca.
Od razu przy tym zdobywałem tytuły za zebranie odpowiedniej ilości monet na poziomach. A wcześniej też kupiłem wszystkie postaci, co znacznie ułatwiło przechodzenie poziomów. Wśród tych postaci był również pan D N A, z którym jest związane trofeum Układanka. Do niego wystarczyło zbudować obiekt LEGO za jego pomocą. Kiedy już byłem przy ostatnim poziomie, w którym brakowało mini zestawów oraz tytułu, to stawała się jakaś dziwna anomalia. Za każdym razem gra wywalała się w tym miejscu.
Ej! Czemu? Czemu? O co chodzi? Ty, no to już raczej nie jest przypadek. Coś się, coś się ewidentnie tutaj zepsuło.
Postanowiłem trochę oszukać i rozpocząć od tej drugiej części, bo kiedy od niej zaczynałem, to gra się nie wywalała.
I co niby to miało taki wielki wpływ, że zacznę najpierw ten poziom? Nie no, dziwne.
Dlatego najpierw zebrałem te trzy mini zestawy i jak już wyszedłem z poziomu, to odblokowałem wyższą szkołę przetrwania. No i powtórzyłem pierwszą część poziomu. Zebrałem mini zestawy i odblokowałem kolejne.
Chciałem odblokować razem z tamtym, ale gra mnie zmusiła do innego scenariusza.
Potrzebowałem jeszcze do stu procent gry kupić wszystkie pojazdy. I tak jak w każdej grze LEGO, za osiągnięcie stu procent mamy kolejne trofeum.
sto procent gry. Eleganckie to LEGO. Giga mi się podobało, nawet ten grind nie był taki nudny. Chyba w LEGO Movie też to mówiłem, ale w sumie obie te gry są krótkie. Zobaczymy przy Undercoverze.
Zostały już tylko proste pucharki, jakby te wcześniejsze nie były. Więc stworzyłem swoją własną postać.
Okej, kolejne z głowy, lecimy. Już prawie koniec.
Kupując postać Denisa Nadriego, mogłem odblokować pucharek Ktoś chce coś do picia za obrzucenie innej postaci puszką z napojem.
Tylko do tego się nadaje ten typek.
Sportociraptor odblokujemy za strzelenie bramki jako Velociraptor w małym zoo.
Ankara Messi Raptor.
Oraz ostatnie, niekompatybilny z maszynami. Za próbę użycia terminala hakerskiego jako Alan Grant.
No dobra, kończymy tę przygodę. Niekompatybilny z maszynami. A to oznacza...
Życie znajdzie sposób. Elegancko. Szkoda. Szkoda, że koniec, ale przyjdą następne.
Tak więc platynka z LEGO Jurassic World została ukończona. Mamy dziewiątą grę LEGO, a to nawet nie jest ich połowa. Dlatego zachęcam do zostawienia słupka, żeby nie przegapić kolejnych gier LEGO. A jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw lajka, a ja się z wami żegnam.
Pa, pa, pa!